Możesz, Łukasz, jechać. Słyszysz mnie, Łukasz?
Tak, słyszę.
Łukaszku, ostrożnie na liściach, wiesz? Spokojnie.
Dobra.
To jest śliskie jak lód. Także witam Was, umiłowani moi. Słyszycie właśnie dobre rady wujka Sama. Wujka Tomka, <laughs> dobre rady taty Tomka. Witam Was, Łukaszek też przywitaj się.
Halo, halo. Witam, witam.
Także jedziemy na, nie wiem czy ostatni, ale jeden z na pewno z ostatnich rajdów motocyklowych w roku 2022. Pogoda już jest jaka jest. Co prawda w chwili obecnej nie mamy zimno, bo mamy tych stopni, już wam powiem, było no 12, tak, 12, cały czas jest taka właśnie temperatura, 12 stopni. Jedziemy. Rano jeszcze padało i nasza wyprawa stała całkowicie pod znakiem zapytania. Choć szykowaliśmy się na nią długo, no ale jakoś takoś udało się pozbierać i jedziemy. Choć jak widzicie, pogoda naszym sprzymierzeńcem nie jest w dniu dzisiejszym. Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo tęskny jazdy, ponieważ tak przyznam się szczerze, że przez cały tydzień nie jeździłem motocyklem ani do pracy, ani nigdzie, bo wyobraźcie sobie, po ostatniej jeździe, która miała miejsce dokładnie tydzień temu w sobotę, no słabo się czułem, ja już przed jazdą się słabo czułem, bolało mnie gardło, ktoś mnie coś poczęstował jakimś wiruskiem, najprawdopodobniej w pracy. Z tegoż to powodu no, odpuściłem sobie motocykl i kurczę, i samodzielnie się leczyłem, jakoś takoś dochodziłem. Może słychać w moim głosie, że nie jest on taki jedwabistny, mój tembr prosto.
Prosto?
Mój tembr głosu nie jest taki, jakbym sobie życzył. No ale no cóż, także jadę, no a przy okazji testuję mój nowy zakup, który właśnie tu widzicie, kurtka Revit, także już, jak to się mówi, level wyżej kurtka. Co do niej, jakie mam odczucia, także no na razie ciężko cokolwiek powiedzieć. Bardzo mi się podoba, zresztą jest to prezent od małżonki na moją rocznicę ślubu. Kupiłem Alpine Starsa, przymierzyłem i nie podobało mi się ta kurtka. Kupiła mi żona Alpine Starsa i oddaliśmy ją. Oddała małżonka i w poszukiwaniu wybraliśmy tą. To jest Revit off the track, off track, czy off the track, nie wiem, off track chyba. Także, o, tutaj szuterek. Bardzo dobrze, synuś. Opis tej kurtki nie będę wam mówił. Jakby ktoś chciał dokładnie się zapoznać, można wejść na stronę Revita. A oprócz tego mój ziomal,
Na krzyżówkę?
jedziesz teraz w prawo. Mój ziomal mieszkający tu niedaleko, w stronę lewą, Zulak Motovlog, czy teraz zmienił chyba nazwę kanału.
Okej.
Wow.
Także atakują nas tutaj liście. Na razie jest mi w niej ciepło. Ubrałem wszystkie możliwe warstewki, jakie po prostu dostałem wraz z tym i trzeba przyznać, że mimo tego, że pod spodem mam tylko no, tą motocyklową bieliznę, nie odczuwam żadnego, jak to się nazywa, dyskomfortu, a także ten. Ja tutaj cię, Łukaszku, wyprzedzę, żebyśmy za szybko nie jechali, bo tam pan policjant może być.
No, bywa. Różnie.
No dobrze, ale chyba nie ma panów policjantów. Także jedziemy. Ja się tak wybierałem, ale chyba się do końca dobrze nie wybrałem. Mam tylko jedną baterię do kamery 360. Także tu, Łukasz, uważaj, bo są liście mokre. Nie jedziemy na kwadratowo, nie składamy się. No, także umiłowani moi, to tyle. No oczywiście ze mną jest tutaj z tyłu moja małżowinka. Małżowinka tam zamacha. No niestety małżowinka nie jest połączona z nami interkomem. Najprawdopodobniej słucha sobie muzyczki, bo no nie mam interkomu, kurczę, nie mam tego zestawu tak, żeby był na trzy kaski, ale najprawdopodobniej będę się rozglądał za jakimś zestawem takim, abyśmy mogli rozmawiać interkomami w trójkę. Wiem, że są rozwiązania takie, że można byłoby tam czy przez Messengera, czy są jakieś aplikacje. Tak, to jest to ewentualnie możliwe, ale nie tutaj, gdzie ja mieszkam. Jakość internetu w górach w moim przypadku jest jaka jest. Także myśmy to przerabiali, nawet jak był u mnie kowal. Rozłączaliśmy się co chwilę, także Łukasz tam został trochę z tyłu.
Już jadę.
Ja wiem, że ty jedziesz bardzo przepisowo, mój syn.
Nie, ja się boję, bo mi dwa razy tylna opona tak.
Uciekła ci?
No, dwa razy, tego się troszkę boję.
No ja też. No to niestety chyba będzie trzeba, jak ty będziesz jeździł, to trzeba będzie pomyśleć o jakichś innych oponach. Kurczę, ale to ładnie brzmi, jak jeździła Elżunia, to nie myślałem o oponach. <laughs> Przepraszam, właśnie słychać. <clears throat> Te. Ale tu, Łukasz, jest sucho, także tutaj tu się nie musisz martwić, tu się możesz trochę powykładać. Ja ci powiem, kiedy byś nie mógł. A, opona nie masz startą, także masz ładny profil. Także no, wszyscy przepisowo jadą. Jedziemy, Łukaszek. No szkoda, że Elżunia nie może z nami gadać, ale może znajdę jakiś sposób, żeby pogadać w trójkę. No najprawdopodobniej kupię coś z zestawu Seny. Coś, żeby to wszystko działało elegancko. Może są tu jacyś specjaliści, którzy... A, Lancia, Quattroporte. <clears throat> Którzy już to przerabiali, ewentualnie jeżeli ktoś ma jakąś
Maserati, nie Lancia.
Ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat, bardzo proszę o kontakt. Ja bym chciał się łączyć C na 50C, ale no tak chciałbym kupić coś takiego, żeby się łączyć właśnie z moją rodzinką tutaj w czasie, gdy jedziemy. Dodam, że zależy mi na rozwiązaniu jak najtańszym. Taki minimum, wydając na to kasy, jeżeli ktoś mi może powiedzieć. I no, pogodę mamy jaką mamy, także jest pochmurno tam gdzie niegdzie, ale no teraz już chyba nigdzie. Tam z tyłu za mną widziałem przez momencik błękit nieba, a tak to niebo zasnute chmurami, także no ma już teraz nie padać, bo już rano się wypadało. Zresztą widać, że asfalcik jest suchy. No jest mgliście. Sorry Łukasz, zapomniałem, że ty teraz tak nie możesz szybko <laughs> jechać.
No i nie tak szybko pod górę nie jedzie.
Ja wiem, wiem, zapomniałem. O, już mnie doganiasz. Tu i tak jest 7 dyszek, także będziemy jechali.
Gdzie my tam, gdzie wczoraj byliśmy, Fokusem, czy gdzie?
Nie no Łukaszek, gdzieś inne jakieś miejsce pojedziemy. Jakiś tam plan mam. Ale gdzie wylądujemy tak de facto, to nie wiem. No chcę tak, wiesz, żeby tak się w 100 kilometrach zamknąć, nie tak daleko gdzieś tam nie jechać. Jak tam z paliwem, ile masz kresków?
Żyje.
Dwie masz kreski.
Dobra, żyje jako tako. Kurczę, ale wiatr.
Jaki wiatr? Ty chyba wiatrze nie jechałeś.
No u mnie straszny wiatr, no przesuwa normalnie.
Recording.
Skąd ty te drogi znasz?
No skąd ja te drogi znam? No bo niekiedy jak mam szwendaka, to sobie jadę, jeżdżę tutaj i sobie właśnie zjeżdżam. Także takimi drogami od czasu do czasu. A tą drogę umiłowałem sobie. <laughs> Tacy.
Nie, możesz wyprzedzić, no widzę jak tego, jak się męczy za mną.
Ja się nie męczę.
Nie no.
Jadę, kurde, obserwuję. Jechać, obserwować.
Ale będziesz palił dużo, będziesz dużo palił, jadąc taką prędkością.
No właśnie mało mi pali swoją prędkością. Jak jeżdżę sam, to mi teraz 3,5, jak jadę z tobą, to mi pali trójkę, kurde.
Widzisz, a to jednak będą z niej, oj, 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 oj.
Myślę, żebym tu szybciej jechał? Spokojnie tu zakręt, synuś.
Jeszcze, że dziury, to jeszcze kurwa ślisko. A ty masz te plastikowe oponki, to...
Plastikowe, no.
Także udało nam się tym razem wjechać w Stoszowicach na teren zamkowy. Piękny zamek. Dalej szukamy miejsca, abyśmy mogli na chwilkę rozprostować kości, ale cały czas, no niestety tam się nie udaje. Byłem pewien, że tutaj przy tym drzewie stoi ławki. Elunia, tu stały ławki, pamiętasz? Jak byliśmy ostatnim razem, tu była ławka, ale widzę, że ktoś zabrał.
Coś ty myślał? Gdzie mieszkałem w Polsce? Ale nie ma, że ławka będzie stała.
Także... No nie, nie ma.
Nie ma tak ładnie.
No jeszcze na Studziennej jest, ale co będzie zimą? Dasz radę tu podjechać? Dasz, nie?
Dlaczego nie?
Możesz jechać.
Nie, po prostu może takie uczucie mam, bo ty mnie trenowałeś, jeszcze sam się...
No, kto jak kto, ale ja.
A ty...
Także miło słyszeć takie, że czegoś się nauczyłem.
No,
Przydatnego, nie? O.
a niby co mogło się nieprzydatnego nauczyć?
Nie wiem, na przykład picie alkoholu, nie? No, tata mnie nauczył picia alkoholu.
Nie, no przecież ty nie pijesz.
No widzisz.
Jakbyś też palił przy okazji, to tak samo, też bym mógł zawsze palić.
Na pewno.
Ale tak wygląda, nie wiem, niektórzy się wychowują w rodzinie, którzy nie palą lub nie piją, są ciekawscy i od kolegów zaczynają palić i pić. A widzisz, ja ani od kolegów nie zacząłem, ani od was.
No, ty się tutaj reklamujesz, tak?
Tak, reklamuję się.
<laughs>
Tak, to jestem... Nie palę, nie piję, jak ci chłopacy do wzięcia. Nie palę, nie piję, dobry chłopak, dobry charakter, dobry charakter.
O! <laughs> Opak do wzięcia, no to rzeczywiście.
Oj, tak mówię, że ma dobry charakter, nie palę, nie piję.
I co lubisz w dziewczynach?
No, tu i tu, no.
Żeby miała tu i tu, nie? <laughs>
<laughs>
Dobre.
Chcę, żeby dziewczyna gotowała mi, sprzątała, żeby mnie kochała i żeby była ładna, no.
I co jeszcze? I żeby była ładna. Tak, tak.
Bo ja miłości nie mam.
No i wszystkie zęby, żeby miała.
Ja dobry chłopak jestem.
Nie?
Dobry chłopak ze wsi.
Tak.
Trzeba?
I żeby wszystkie zęby miała.
Tak. <laughs>
Wszystkie trzy. Ja tego nie oglądałem, także ci nie powiem.
Ja przestałem oglądać już.
<laughs> Wpadłeś w kompleksy?
Oglądałem z matką. Oglądałem znowu. <laughs> Nie no, oglądałem znowu dla śmiechu. Potem przestałem, bo było nudne.
Że nigdy taki nie będziesz. <laughs> Że nie dosięgniesz, kuźwa, tego celu.
Dobra. No bez przesady.
<laughs>
Dobrze mi życzysz. Ale patrząc jak teraz idzie wszystko, to tak może być.
<laughs> No nie. Znowu będzie jakiś lockdown. <laughs> Znowu was pozamykają.
Lockdown.
No teraz to was nie pozamykają, teraz to was wypuszczą na wschód, kuźwa.
Ładnie tu nawet.
Ale ten ładny domek tutaj.
Ten tutaj, no rzeczywiście.
Piwa, wódki, wina. Stół się.
Coś tu mi się ikonka paliwa świeci jak coś, jedna kreska została.
Uuu.
Uuu. Miałem dwie przez dłuższą drogę. Wytrzymało długo.
No to trzeba będzie zatankować. Dajesz radę? Jedzie maszyna?
A, jestem za tobą cały czas.
O!
O, ten skręcił wreszcie, więc dogoniłem. Który zwolnił pod tą górę. Jaki zakręt.
No, to jeszcze nie jechałeś.
Na pewno nie.
Pa, jaka to jest widok? Jaka tu jest widok? Jaka ja fajnie mówię po polska.
To Polska język trudny. Ja musiałem po dziurze przejechać, bo...
O, fuck, stoimy.
Co się stało?
No.
A. Chyba mi się telefon władował. A jednak nie.
Co? Jedziemy?
Mhm, nie, sieć.
O kurwa.
Ale drogę łobią. No przydałoby się tu, widzę, jest asfalt zrobiony na drodze z kamyków. O kurde, no to widzę, że te też miejsca mają dużo.
Ale strasznie się droga tu zjebała, ty zobacz.
Tu łat, zamiast nową drogę robić, to łatują ją.
Łatają. Nie łatują.
<laughs> Sorry. Widzisz, polska język.
<laughs> Mówię, polska język bardzo trudna. Polska język bardzo trudna. Tak kurwa tu wieje.
Zwieje nas, matkę zwieje. Porwę ją. Jak Lily Poppins. Mary Poppins znaczy. Droga była fajna bez wilgoci.
Proszę?
No to droga była fajna sucha.
No ale widzisz, no. No tutaj jest w cieniu, nie?
O tu taka seria zakrętów w prawo i w lewo nagle.
No, no. Ostrożnie, Łukasz, pomału, pomału.
Wiem, wiem.
Dohamowuj lekko tyłem tylko.
No tylko tyłem.
Przodem.
Co ty? Przodu nie dotykam. Ja się boję przodu. Dałem lekko gazu i też mi zaczął znowu mieszać troszeczkę. Kurde. Yo, yo, yo. Siś.
Uuu.
O, tutaj jest dopiero zakrętów.
Pomalutku.
Wiem, wiem.
Patrz, jak tu się kuźwa zrobiły tory, kuźwa.
No. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Wydzielają połowy.
Dobra, jestem za tobą. 2-3 metry wysokości. Tu też jest zakręt, to jest niebezpieczne. Dobra, ja jestem za tobą, cały.
No zaraz będzie ostry zakręt taki.
A właśnie też widzę, <laughs> widzę go na mapie i na tym. Ajajaj. Ajajajajaj. Dobra, skupienie maksymalne.
Żyjesz i królujesz?
No ważne. W ogóle w tym już tak niewyraźnie mówię, nie, już nie wiem sam. Ale może boleć po tych dziurach, tam po tym siurakiem po jajkach, <laughs> po baku.
Siurakiem po jajkach. <coughs> Tak.
<laughs> Tego rowku.
Taki, już mam tytuł na tego floka. Siurakiem po jajkach. <laughs> Siurakiem po jajkach. No byłby tytuł dobry. Jeszcze ty coś... O kurwa, 804 diesel.
Co ta kurtka twoja?
Proszę?
Ma takie fajne, nowe twojej kurtce.
Dobrze wygląda?
No, to takie fajne pasy żółte, żeby było ci widać. A do motoru pasuje. Ładna.
No i do kasku.
Też taka. Jak mnie słychać?
Bardzo dobrze. Także moi umiłowani, mija druga godzina naszego tutaj śmigania po naszych dolnośląskich winklach. Co mogę powiedzieć? No trochę się lepiej czuję, <clears throat> że mogę sobie pojeździć. Chociaż nie wiem, jak się będę jutro czuł. Na pewno psychicznie czuję się o wiele, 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 wiele lepiej. Także myślę, że zaowocuje to po prostu ogólnie lepszym stanem zdrowia. Choć różnie to może być z tym. Także w ciągu tych 2 godzin jedyne, co mogę powiedzieć, że na jednym z przystanków Elżunia stwierdziła, że chyba ją zaraziłem i teraz ona się słabo czuje, także. Kurczę. Wyrzuty sumienia mnie zaraz ogarną. No co zrobić to?
<clears throat>
Za to Łukaszek, jak ty się czujesz?
Fantastycznie.
Syn się czuje fantastycznie.
Na razie nic mnie nie bierze. <clears throat> Oj, dobra, nic nie mówiłem.
Na razie nic się nie bierze.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Nie no, nic nie bierze, bo to okrząknąć musiałem.
Krząknąć musiałem.
Tak, okrząknąć. Nic mnie nie bierze. Do szkoły trzeba iść.
Do szkoły, tak jest, tak. Mało winkli było, kuźwa, a jak były, no winkle były, tylko że niestety były tak, jak to się nazywa, obciapciane.
No widzisz, mało winkli, no. Nic obciapciane, były trochę no śliskie, mogę rzec.
Liść, no było bardzo ślisko, bo były liście i było mokro, że buty się ślizgały, także trzeba było uważać.
No na łyżwach normalnie.
No jak na łyżwach, także jak na lodzie, jakbym jechał butami po lodzie, tak, także. Jeżeli można trzeć butami po lodzie.
Dlaczego nie?
No bo po lodzie to się można ślizgać, a nie trzeć.
Też. Kto wie.
A, cholera wie. Także zostało nam do tych kilometrów do domu. Ile, Łukasz?
Wiesz, to tak, może góra za 30.
Nie, góra 20.
Tak, no miałem na myśli 20, powiedziałem 30.
No, około 20 kilometrów do domu, także
No nie wiem, może chcesz gdzieś jeszcze zahaczyć, gdzieś pojechać jeszcze?
nie będziemy nikogo haczyć. Mama się słabo czuje, także bez haczenia jedziemy do domu.
Okej.
I bez haczenia będę się z wami żegnał, umiłowani moi, do następnego, do ostatniego.
Okay.
Do następnego vloga. Trzymajcie się ciepło. Pa!
Pa!
O, młody.
To twoje pożegnanie fajne. Pa! Ale tu by się mówią pa pa.
<coughs> Ja mi ktoś powiedział, że nie ufa komuś staremu, jak mówi pa.
Dlaczego?
Nie wiem, no nie ufa. Po pierwsze, nie ufa mi. Po drugie, nie ufa komuś staremu, tak jak ja. Jak? Ja przecież nie jestem stary.
Nie jesteś stary. Masz tylko pół wieku.
Kurwa, musisz przypominać?